My, myślę, że przede wszystkim jest jedna kluczowa sprawa, no, ten nasz mecz dwa dni temu. I on tak naprawdę decydował o naszym poziomie dzisiaj. Zbyt mało czasu mieliśmy na regenerację. Nie usprawiedliwiam tutaj porażki, bo porażka jest porażką. Natomiast jeśli chodzi o regenerację, grając taki mecz w, w, w Gdańsku, bardzo ważny dla nas mecz, na ogromnych emocjach, z ogromnym zaangażowaniem, po prostu było za mało czasu na regenerację i to było widać, że i odstawaliśmy fizycznie i tak naprawdę nie dźwignęliśmy też mentalnie, bo, bo zawodnicy ze Świdnika bardzo mocno ryzykowali tak naprawdę w serwisie i to był taki klucz, który, który, gdzie odrzucali nas od siatki, gdzie mieliśmy problem z wyprowadzeniem ataku. Więc a sportowo na pewno Świdnik zagrał dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Myśmy mocno rotowali składem, szukaliśmy przede wszystkim takiej świeżości wśród zawodników, czyli wśród tych, którzy mniej grali, bo ci, którzy grali w Gdańsku, no dzisiaj mieli bardzo, bardzo e, trudno i, i, i ja to po prostu rozumiem, zdaję sobie sprawę, natomiast tak mówię, na pewno nic nie usprawiedliwia naszej porażki, bo, bo myślę, że niewiele brakło, a, a tak naprawdę powinniśmy tego tiebreaka grać.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Eurowindows kropka p l.